Więc tak jak mówiłem ostatnio, że miałem jedną z najgrubszych decyzji w poprzednim odcinku, udało się ją przebić. Wydarzyło się coś, co, no nie ukrywam, jestem trochę przeziębiony, więc sorki, ale no nie ukrywam, że delikatnie mnie załamało. Nie chcę nawet tego przedłużać, tylko po prostu zobaczcie. Jest baza, którą no mam już od... Nie pamiętam, kiedy dokładnie był film, w którym przedstawiałem organizację i tak dalej. Ale no mam ją długo. Cenę ma dosyć spoko. No i niestety ta baza nie należy już do mnie. I co najgorsze, no niestety, nie opłaciłem jej. Ostatnio miałem dużo, dużo pracowałem ogólnie. Nie miałem czasu na granie, a gdy miałem czas na granie, to po prostu nie chciało mi się grać. Nie miałem czasu, znaczy nie miałem ochoty spędzać czasu na 4Life, nie miałem ochoty grać za bardzo. I jak się logowałem w pierwszy dzień, kiedy zobaczyłem, że ta baza jest nieopłacona, no to chyba nie było mnie 3 albo 4 dni na serwerze. Gdzie no jeszcze jakiś czas temu się to nie zdarzało praktycznie, byłem prawie codziennie. No ale niestety się coś, no niestety się to wydarzyło, no niestety jej nie opłaciłem. Straciłem dużą część mojego majątku na tym serwerze i co najgorsze jest to, że ja po prostu nie mam ochoty nadrabiać tego, nie mam ochoty teraz znowu zarabiać, żeby odzyskać te pieniądze, które straciłem. No i myślę, że teraz czeka mnie, no myślę, że bardzo długa przerwa od serwera. Lekki koniec kariery przez, no głupi, bo głupi, ale błąd mój. No i to w sumie w tym odcinku to tyle, co chciałem powiedzieć. Niestety przez pomyłkę, no co mam zrobić? Może niedługo się coś wydarzy. Może wrócę na serwer, może nie. Zobaczymy. Jak na razie po prostu jestem no, delikatnie załamany, zrezygnowany i najzwyczajniej nie mam ochoty już tu wbijać na ten serwer, więc trudno.
Dobra, czy ktoś serio <laughs> uwierzył w tę pierwszą część filmu? Jeśli tak, no to napiszcie w komentarzu, czy w to uwierzyliście. Tak, ogólnie to, że straciłem bazę, to jest prawda. To nie jest żaden... <laughs> To nie jest nieprawda. To faktycznie jej nie opłaciłem i straciłem tą bazę. Lecz nie mam zamiaru się <laughs> załamywać z tego powodu. No i tyle. No miałem plan inaczej zacząć start organizacji Vibe. Nowe rozdanie Vibe'u i promocję i tak dalej. Lecz no, <laughs> wydarzyła się taka awaria, no i co zrobisz? Zrobimy to w taki sposób. Rekrutacja do organizacji Vibe zostaje otwarta. Dodajemy teraz praktycznie każdego. Ważne, żebyś miał powiedzmy 16 lat, zobaczymy, może to zmienimy tą zasadę. 2000 LP. I tyle chyba, nie? Chyba tyle, nie wiem. No mniejsza. No na razie dodamy wszystkich, ja to lubię dodawać wszystkich. <laughs> I tutaj mam jedną rzecz do Was. Jak wiecie, przez ostatnio długi czas było dużo konkursów na moim kanale. Często coś rozdawałem Wam, no bo mnie było na to stać po prostu i miałem do tego możliwość. Teraz taka możliwość została trochę zaprzepaszczona z tego powodu, że straciłem dużo hajsu. I ogólnie nigdy na filmach z For Life'a, praktycznie nigdy, praktycznie, bo może coś tam się jakoś pojedynczo zdarzyło, nie wrzucałem donate'ów od widzów, które dostałem na serwerze. Od dzisiaj każdy donate, który dostanę, nawet jeden grosik, będzie wrzucany na następnym filmie, który od Was dostanę, bo muszę się trochę odkuć, więc muszę trochę przyżulić, trochę przyżebrać. No i Was poprosić, żebyście pomogli mi się troszeczkę odkuć. Nikogo nie namawiam. Tutaj macie zasady, ile możecie mi dać pieniędzy, żeby nikt mi za dużo nie próbował dawać, bo nie chcę bana. Po prostu liczę na Waszą delikatną pomoc z Waszej strony. Wszystkie donaty będą pokazywane w następnych filmach po prostu, które dostanę. Nie mam zamiaru się załamywać. Tak naprawdę jest to całkiem zabawne, ale to, że straciłem tą bazę, zamiast mnie zdemotywować, mnie bardziej motywuje do tego, żeby się delikatnie odbudować, no bo jednak straciłem no, sporo hajsu. No ale co zrobisz? No, załamując się nic nie zrobię. Mogę to przekuć po prostu w sukces i tyle.
Ale ja chyba jestem za bardzo przyzwyczajony do tego, żeby rozdawać pieniążki. Każda osoba, która dołączy od tego odcinka do organizacji VIBE, to jest 2000 PLN-ów przy następnym konkursie, który odbędzie się dla członków organizacji. Więc myślę, że no nic, tylko dołączać do Vibe'u, no. Nie opłaca wam się nie dołączyć.
No i co? No i tyle, nie? Nie mam zamiaru się załamywać, jak niektórzy, którzy na przykład coś się noga podwinie, zamierzają organizację, odchodzą z serwera i tak dalej. Ja taki nie jestem. W ten sposób też chcę pokazać, że mi naprawdę na majątku za bardzo nie zależy na tym serwerze. To też nie o to chodzi, żeby go trafić w tak głupi sposób, jak to <laughs> zrobiłem.
Lecz no po prostu, no tak no. Mogę już oficjalnie potrzebna pomoc. Oficjalnie zaprosić tutaj jakiegoś supporta i poprosić go o to, żeby mi wytepał. Spokojnie, jeszcze kiedyś dojdzie, że jak ona się pojawi na licytacji, to jeszcze ja ją odkupię. Także no po prostu podsumowując ten film, zapraszam do organizacji, link macie w opisie do naszego Discorda. Dołącz do nas i poczuj vibe, jakoś tak to kiedyś mówiliśmy, chyba tak, więc także poczujcie, bo ja dzisiaj nic nie czuję, mam zapchany tinol, jestem przeziębiony, ale lecimy i się kurwa nie poddajemy.
Yeah. Gary, chop that shit up.